Rozpoczynamy wielkie trynum paschalne, wielką liturgię, która potrwa trzy dni. W tym dniu czwartkowym najważniejszym elementem, który towarzyszy wiernym, jest, jest mandatum, jest obmycie nóg. W każdym kościele nie sprowano Eucharystii w tym dniu. Jedynym gestem, jedynym wydarzeniem, przeżyciem, który, które zabierali ze za sobą wierni, było to doświadczenie obmycia nóg. Święty Jan umieszcza. Ten gest obmycia nóg, właśnie w tym miejscu, w którym inni apostołowie umieszczają opis, opis Eucharystii. Przypomina nam, przypomina nam w ten sposób, że miłość, miłość bliźnich, miłość przyjaciół, nieprzyjaciół, jest punktem, nie punktem wyjścia. Nie od tego się zaczyna życie wiary, ale jest punktem dojścia. I zapraszam do tego, byśmy w tą podróż wyruszyli i tak jak uczniowie, najpierw przyjęli obmycie stóp, które dokonuje ich mistrz. Również my najpierw przyjęli przebaczenie i łaskę od Boga, byśmy później tą łaską, miłością i przebaczeniem mogli dzielić się z innymi. Jezus zaprasza nas do tego, byśmy umywali nogi sobie nawzajem, ale by to móc zrobić, potrzebujemy najpierw przyjąć ten sam gest od samego Jezusa.